Hej, cześć, ja jestem Arkadiusz, to jest Pillars of Eternity, Biała Marchia Komplet, czyli pierwsza i druga część. Znajdujemy się teraz w bezkresnych ścieżkach od Nuewy na pod. Poziom piąty. Udajemy się piętro niżej. Zmieniłem troszeczkę rzeczy w opcjach. Myślę, że teraz również z dźwiękiem powinno być trochę lepiej, gdyż w momencie walki głosy, które były wydawane z gry, były tak głośne, że prawie urwały mi głowę, jak później tego słuchałem. Niemniej jednak. Okej. Poziom piąty. Więc w takim razie utwórzmy szyk. Musimy już być blisko, czuję to w kościach. Poza tym architektura tutaj jest inna. Rzecze Kana. No dobra, skoro on tak rzecze, mamy przed sobą jakąś komnatę, która nie wydaje się być... Nie. Tam coś słychać. Kurczę, coś tam chodzi.
Hey.
Dobra, to po cichu idźmy do przodu.
Laying low.
No, zobaczymy, co my tu mamy. Mamy tutaj kogoś. Mamy tutaj szkieleta. No spoko. Czy on nas widzi? Nie widzi nas, dobrze. A chłopaki sobie tutaj... Dobra, chciałem ich zaskoczyć. Niestety cały element zaskoczenia poszedł wiadomo gdzie. W takim razie tradycyjność. Sagani. Sagani niego tutaj nawet postara się spowolnić. My oczywiście lecimy tradycyjnie z kulami. Ciekawe, ile ich tu będzie. Spodziewam się, że pewnie cała masa. <laughs> Dobra, udało nam się jednego zgładzić. W takim razie... Eder, czy on jest cały czas w trybie skradania? Niekoniecznie. Tutaj tego zniszczyliśmy. Nie, jeszcze żyje. No dobra, w takim razie tutaj szkielety też również nie są jakimiś super przeciwnikami. Tak, tutaj nawet chyba nie ma sensu spowalniać tej walki. Po prostu polecimy z nimi po całości. Co tutaj mamy? Szkielet wojownik. Aha, tu mamy jakiegoś Daragula. Daragula czy Dargula? Dargula. Więc po kolei. A wy tutaj zajmijcie się Dargulem. Może sobie jednak użyjemy jakiegoś czaru. Na przykład. No dobra. O, faktycznie, szkielet wojownik tutaj jednak widać jest dobrym zawodnikiem. Ten za chwilę padnie. Tutaj mamy spokój. Mamy kolejnego szkieleta maga. Myślę, że jak Kana teraz wystrzeli, to będzie po krzyku. Okej, jednak tutaj sytuacja zaczyna się wymykać spod kontroli, a tutaj jeszcze kolejna fala przeciwników się zbliża. Wycofamy naszego maga, czyli mnie. Kana niech sobie spokojnie strzela. Czy możemy sobie coś zainwokować? No właśnie, przyzwijmy sobie tych dwóch zawodników.
Uuu, mamy ogry. Dobra, my sobie pozwolimy oczywiście pyknąć czar. Szkielet wojownik. Tutaj tymi zawodnikami wszyscy niech się skoncentrują tu, a ci niech się skoncentrują tu. Okej, za chwilę padnę, jak tak dalej pójdzie. Skoncentrowałem się na jednej ze stron, a tutaj jak widać wyskoczyli z drugiej strony. O, szkielet łotrzyk. Szkielet wojownik, łotrzyk. No dobrze, czyli warto byłoby się wycofać. Mimo że jesteśmy w trakcie rzucania czaru. Kana. Kana niech zmieni broń. Aha, to jest... Nie, dobrze, Kana. Niech spróbuje się tutaj zająć tymi. No tak, zlekceważyłem przeciwników i niestety padłem chwilowo, ale spokojnie, za chwilę się podniosę. Kurczę, konkretny damage zadają ci goście. Kana jest w opałach. Zrobimy tutaj na żywioł teraz. Dwóch martwych. Kurczę, jak tak dalej pójdzie, trzeba tu jednak chyba się chwilę zastanowić, bo faktycznie sytuacja zaczyna się wymykać spod kontroli. Mamy tutaj maga, ten mag tu robi taki chaos. No dobra, zajmijmy się nim. Mamy tam również łuczników. Dobra, maga mamy z głowy. Weźmy sobie tego Darangula. I resztą sobie tutaj polećmy tu. Kurczę, zaczyna nam tutaj faktycznie brakować zawodników. Dobra, Palegina niech przyzwie mnie. Zwolnijmy tą walkę jednak. Eder. Co możemy zrobić Ederem? Weźmy sobie taki bonus. Dobra, my się musimy tutaj lekko wycofać. Dobra, i do ataku tutaj, panowie i panie.
Hmm?
Kurczę, niby ta walka miała być taka prosta, ale przeciwników była cała masa. Zlekceważyłem ich zdecydowanie. No i jak widać na załączonym obrazku, skończyło to się nie za ciekawie. O, tam jeszcze jeden przeciwnik się pojawił.
All right then.
Chyba nas nie zauważył. Dopiero teraz. Spoko.
Okej. Po krzyku. Czy to wszyscy?
All right then.
Pozbierajmy się do kupy.
Hey.
No jak widać, trzeba już tutaj faktycznie jednak uważać, bo postanowiłem sobie tak iść na żywioł, a jak widać nie była to dobra opcja. Trzeba się bardziej przykładać. Co my tu mamy? Mamy tutaj jakieś zmęczenie chyba. Stłuczone żebra. Kondycja -4. Ciekawa sprawa. Czy to było wcześniej? Pewnie było, tylko że pewnie nie zwróciłem na to uwagi. Nie, no to niemożliwe.
Of course.
Dobra, na pewno trzeba wszystko zebrać, w związku z tym, że jesteśmy biedni, jak myszy kościelne. Będziemy tym wszystkim handlować później u kupca, jak wyjdziemy z tych podziemi. Tam mamy jakąś wazę. Okej, tu też mamy jakąś wazę. Warto byłoby może odsapnąć. No proszę, obóz się zmienił od poprzedniej części pierwszej. Obozowanie umożliwia członkom drużyny odzyskiwanie utraconego zdrowia i przyznaje premię za obozowanie. Rozbicie obozu wymaga zestawu obozowego. No ta akurat mechanika nie uległa zmianie. Dobra, odpocznijmy.
Hey.
Jesteśmy zwarci, jesteśmy gotowi, pełni sił. Co mamy tutaj? Zwój średniego przywrócenia, srebrne feningi.
All right then.
Dobra, pójdźmy sobie najpierw tutaj. Szkielet, szkielet, szkielet. Wycofamy się. Tutaj już teraz trzeba się faktycznie raczej koncentrować, czyli tak. Spróbujmy przewalić szkieleta łotrzyka. Palegina niech leci tradycyjnym atakiem. Zakaz niezłomny. Sagani niech sobie tutaj użyje na przykład, powiedzmy sobie, piorun z palców. No niech będzie piorun z palców. Oczywiście pieseła również tutaj dajemy naprzód. Aha, możemy sobie obalenia użyć. No to obalenie na kolejnym. My polecimy z kulami. Kanan tradycyjnie zmienimy mu na ten arkebus i naprzód. Dobra. Dobra. Kolumna słusznego gniewu, niech leci. Sagani oczywiście niech. I tutaj, kurczę, niech sobie może atakują takimi standardowymi atakami. Śmiało, kurczę. O, kurczę, całkiem spoko czar. Generalnie cośmy tutaj ich wymietli wszystkich prawie.
Leave it to me!
Tu jeszcze został jakiś szkieletowy łotrzyk. Mamy łowców. Łowcy oczywiście też sprawiają problem, ale tylko na dystans. Już w momencie, jak się do nich zbliżymy, Nie zostaje z nich nic. Po walce udało się obejść bez strat własnych. Tutaj niepotrzebnie moje wbicie w tą salę było takie troszeczkę, no jak wspomniałem, na żywioł, ale nie ma co wracać do walk, które są wygrane. Taktyka się, jakby nie patrzeć, sprawdziła. No dobra. Przestrzeń nad wgłębieniem pokryta jest prostymi hieroglifami. Tu mamy jakąś
What have we here?
rzecz, dodatkowo uzbrojoną w pułapkę. Okej. Perydytowa pieczęć nadzorcy. Ja pamiętam, że mamy z tym związane zadanie. Trzeba te pieczęcie znaleźć 3, z tego co pamiętam. Więc zabieramy. Nic więcej tutaj nie ma. Przejdźmy sobie w trybie skradania, ale nie, nie stwierdzam.
Silence surrounds me.
No dobra. Ciekaw jestem, ile takich znajdziek minąłem już w całej tej grze. Pewnie trochę. Tutaj, jak widać, zrobiliśmy mały kocioł. No proszę, tu mamy jakiś most. I kolejną komnatę.
Hey.
Eder, co mamy tutaj? Karol Golan. No pamiętam, to jest jedzonko, które daje solidny bonus. Co tutaj? Cisza, spokój. Okej. Wyciągniemy ich po prostu do nas. Niech tu przyjdą. Ilu ich jest? Dwóch. W ogóle jak ich fajnie słychać, jak sobie biegną. Tup, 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 tup. Dobra, jednak ich tutaj zrobiło się znowu troszkę więcej. W takim razie lecimy. Szkielet. Ciach. Wycofajmy się tutaj. Darangul, gdzie jest niezłomny? Niezłomny tradycyjnością. Aha, nie odpoczęliśmy, nie możemy tego zrobić. Nic to. Atakujemy tego, a my lecimy z kulami. Dobra, kule zadziałały. Darangul. Dargul, nie Darangul. Dargul. Ważne, żeby tutaj, no właśnie, jest mag. Tego maga warto byłoby na początku samym zniszczyć, gdyż, jak wiemy, magowie robią konkretny chaos. Święty blask, niech leci. No właśnie, on już zaczyna coś tworzyć. Nie wygląda to za dobrze. W takim razie spróbujemy gościa rozbić nawet. Spróbujemy go przewrócić, jeżeli się uda. To by nam ułatwiło. Zaczniemy od niego. Kana niech sobie przeładowuje. Sagani. Sagani oczywiście niech sobie użyje okaleczającego strzału na tym zawodniku. I niezłomny. Zbawienie czasem. Prośba do bogów o więcej czasu skutkująca przedłużeniem działania u sprzymierzeńców. No dobra, to na mnie. To niech będzie to na przykład.
O kurczę, tutaj żeśmy trochę chyba tego maga zgładzili już tak naprawdę. Dobra, no to w takim razie ciach. Tutaj tradycyjność ciach. Ci zawodnicy tutaj ciach. Lecimy. No i dobra. Okej. Znowu walka odbywa się bez strat własnych. Trochę błyskawicznie, trochę teoretycznie, chaotycznie, ale nie, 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 nie ma przypadku. Dobra, zbieramy wszystko.
Hey.
I co mamy dalej tutaj? Cisza, spokój. Okej, jest coś. Dobra, co mamy tutaj? Sarkofag otwarto, a zawartość rozkradziono. Szkielet wewnątrz jest niemal zupełnie zniszczony. Szkoda, takie rzeczy należy jakoś zachować. Może w książnicy albo... No, oczywiście Kana się tutaj mocno strofuje tym wszystkim, co widzimy. Kostur bojowy. Powiedz mi, nie czujesz się inaczej? Może nieco chory? Zapytuje nas Kana. No nie, czuję się dobrze. Dlaczego pytasz? Słyszałem, że Enwitanie rzucili klątwy na swoje kości, żeby pokarać złodziei. Zdaje się, że to nieprawda. Cieszę się z tego, rzecz jasna. Kończy Kana. No tak, no my tutaj sobie faktycznie ich trochę rozkradamy. Dobra, mamy jeszcze ten most. Idźmy. Zobaczymy, co jest za nim. Za nim cisza, spokój. Chociaż pewnie to się długo nie utrzyma. Nie, no spokój, cisza. No dobra, co mamy tutaj?
What have we here?
Zabezpieczoną pułapką sarkofag i mamy kolejny szafirową pieczęć nadzorcy. Oprócz tego troszeczkę złota, zwój ognistego promienia i miecz. No dobra, zaktualizowało nam się zadanie. Dowiedz się, w jaki sposób można użyć trzech pieczęci. Znalazłem trzy pieczęcie, każda z nich miała w sobie inny klejnot. Szafir, perydot oraz heliotrop. Znaki wypisane na pieczęciach wyglądają na enwitańskie, co sugeruje, że pieczęcie te musiały niegdyś służyć jakiemuś celowi w tym miejscu. Jeśli dopisze mi szczęście, może się okazać, że nie służą jedynie do dekoracji. No niewątpliwie jest to jakiś... Przestrzeń nad wgłębienie pokryta jest prostymi hieroglifami. To już gdzieś widzieliśmy. Mamy tutaj jakąś max super hiper mega OP zbroję. Skóra ochronna Hirbela. Kapelusz z piórami.
No i proszę bardzo, kolejna stronica z dziennika ekspedycji. Nie wierzę, że kiedykolwiek opuścimy to miejsce. Ciekawe, czy Merek wciąż w to wierzy. Zostało tylko nas dwóch, podobnie jak na początku. A im dłużej tu przebywamy, tym bardziej pewien jestem, że tak to też się skończy. Ledwie uciekliśmy przed drakiem. Nie mogę się powstrzymać przed myślą, że pewnie po prostu nie był akurat głodny. Nazwałbym nas szczęściarzami, ale będziemy musieli go minąć również w drodze na powierzchnię. Znalazłem Andrasa. Wątpię, aby zbyt długo pozostał przy życiu po tym upadku, ale dobrze wykorzystał pozostały mu czas. Cała sadzawka śmierdziała od łez mózgi. Ten cholerny drań zawsze lubił te swoje trucizny. Przestrzeń nad... Dobra. Zabieramy oczywiście naturalnie wszystko. No i dobra, mamy te trzy kamienie. Mamy tutaj jeszcze jedną salę, z tego co widzę. Tak to reszta jest zwiedzona. Idźmy sobie w jej kierunku. Czy ktoś tutaj na nas czeka? Niewątpliwie. Wbijamy w środek. Dobra, i wyciągamy ich oczywiście na zewnątrz. Jest tam jakiś czarownik, od razu go widać. Eder, naprzód. My lecimy z kulami. Ciach. Kana niech strzela w następnego. Sagani również niech poleci ze strzałem. No i oczywiście niezłomny ciach. Dobra, jeszcze sobie weźmiemy psa. Okej. Dobra, tutaj ci zawodnicy, jak widać, jest ich trochę, ale powinniśmy sobie spokojnie ogarnąć.
Leave it to me!
Czy to jest mag? Nie, to jest łowca. No ale to spoko. Mogłem ich wyciągnąć troszeczkę bardziej, wtedy byśmy mogli ich otoczyć. A z tego jest kolejny bonus. Co tu jeszcze jakiś się utrzymał? No i dobra, został ostatni szkielet łowca.
Of course.
Oczywiście tutaj te wystrzały to prawdopodobnie, z tego co pamiętam, broń, którą żeśmy tuningowali. One działają właśnie w taki sposób na nośniki dusz. A właśnie te szkielety są nośnikami dusz. Dobra, tu mamy kolejnych zawodników. O kurde. Cała masa. No dobrze, niezłomny. Czar. My już polecimy tutaj na grubo z kulami. Kana. Kana niech sobie pośpiewa, a później przyzwiemy sobie orków. Okej, Palegina niech leci. Ciach. Pies tu. Czy każdy coś robi? Tutaj jeszcze ten strzał. Ciach. No i dobra, lecimy.
On miał tutaj całkiem sympatyczny jeden z tych czarów. Dajmy sobie zapał. Spróbujmy jeszcze raz tutaj użyć umiejętności Sagani. Leczenie łańcuchowe. Czy ktoś jest w ogóle ranny? No nie, no oni nie zadają nam specjalnie żadnych obrażeń. Nie to, żebym narzekał w jakikolwiek sposób. Wszyscy, wszyscy. Każdy coś robi. Okej. Oczywiście tradycyjnie mamy kulę jeszcze, możemy sobie tutaj zapodać. Okej, oni nie zadają nam żadnych obrażeń. Także tradycyjnie polecimy sobie
You're not getting through me.
tutaj tradycyjnym atakiem, bez kombinacji. Jak widać, damage, który posiadamy, jest całkiem znośny. Mamy tego maga, który zadaje największe obrażenia. Pozbyliśmy się go. No i po krzyku. Ciach, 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 rach, ciach, pyk, cyk, myk, cyk. Tuturu. Wszyscy? Ouu, coś tam się pojawiło.
Of course.
A któż to, a cóż to? No dobra, mamy tutaj tego maga. Co przy nim? Wytrych, miedziany pant, zakrwawiona stronica z dziennika ekspedycji. Ten skrawek pergaminu jest ledwie czytelny, jako że był zaciśnięty w zakrwawionej pięści. Oto jedyny czytelny fragment. Znaleźć pozostałe dwie pieczęcie, o ile potem stąd odejdziemy, jak obiecał Merek. Wziąć książki i ostatnią pieczęć z czwartego piętra i uciekać stąd jak najszybciej. Znajdziemy nową grupę głupców, którzy porwą się na bezkresne ścieżki. Sprzedamy im klucze do głębokich krypt. Niech sobie mają całą tę chwałę. Tymczasem my będziemy żyli długo, spokojnie i w dostatku. W jakimś ciepłym kraju, mam nadzieję. Jak najdalej stąd. Okej, czyli to jest mag, który tutaj został generalnie no, zgładzony, jakby nie patrzeć. Tu jest jakaś brama. Zagubiony duch. Halo? Jest tu ktoś? Zapytuje duch. O bogowie, ja nic nie widzę. No dobra, a kim jesteś? Nie słyszę samego siebie. Jak mam mu cokolwiek powiedzieć? Proszę, nic tu nie ma. Proszę, czy nigdy nie opuszczę tego miejsca? Słyszysz szloch. Zawróć, nie zbliżaj się. To miejsce zapomniane przez bogów. No dobra.
Już mu powiedziałem. Powiedziałem mu, proszę, wypuść mnie, wypuść mnie, wypuść mnie. Ciach, zniknął. No dobra. Przyjrzyjmy się w takim razie tej magicznej bramie. Zobaczmy, co mamy tutaj. Mamy zdarzenie. Przejście zagradzają podwójne ciężkie wrota. W łuku nad drzwiami znajdują się trzy małe zaokrąglone wgłębienia, wokół których można dostrzec wyblakłe symbole. Wygląda na to, że w każdym z nich kiedyś umieszczony był jakiś przedmiot, ale obecnie wszystkie trzy są puste. No dobra, spróbujmy otworzyć drzwi. Popychać drzwi, ale te ani drgną. Wydaje się, że coś jest nie tak. No dobra, zbadajmy lewe wgłębienie. W środku lewego wgłębienia widnieje stylizacja oka. Dobra, chciałbym zobaczyć teraz, ależ wspaniałe rzemiosło. Chyba nikt ich nie otwierał dłuższego czasu. Rzecze Kana. Chciałbym zobaczyć ekwipunek i te kamienie tak naprawdę. To mnie interesuje. Tego nadzorcy. Gdzie my je mamy? Gdzie my je mamy, te kamienie? Mamy je na pewno w skrzyni, gdyż tak coś się spodziewam się wyrzuciły. Mamy całą masę pułapek, całą masę wytrychów w ogóle i wow. Jesteśmy przygotowani na włam do wielkiego sejfu. W każdym bądź danym razie wracamy tutaj do... No właśnie. Szafirowa pieczęć nadzorcy. Ta pieczęć wydaje się być pochodzenia dobra. Na odwrocie wygrawerowano stylizowane oko. Szafir oko. No dobra, szafir wiemy, że oko. Dłuto, perydot. Dłuto, perydot, szafir, oko. Dobra, czyli wiemy, że szafir to oko. Miecz. No to miecz prawdopodobnie to jest ten. Chociaż, no dobra, to będzie pewnie perydatowa. Nie, heliodrotopowa. Ciach. No i ostatnie. Ciach. No i spróbujmy otworzyć drzwi. Napinasz mięśnie, by otworzyć drzwi, ale ku twojemu zaskoczeniu ustępują z łatwością. Z głośnym skrzypnięciem i podmuchem powietrza dalsza droga staje przed tobą otworem. Okej. Co mamy dalej? Dalej mamy schody i jeszcze jeden sarkofag.
What have we here?
Zabezpieczony oczywiście pułapką. Nie ma w nim nic ciekawego, ale zabieramy. Ale do następnych poziomów od Caed Nuły podziemi przejdziemy w następnym odcinku. Ja jestem Arkadiusz, to jest Pillars of Eternity White March Part 2.
Walczymy, zwiedzamy, eksplorujemy, nie dajemy się. Jeżeli odcinek się podobał, naturalnie zostaw kciuk w górę. Tymczasem do zobaczenia wkrótce w kolejnym odcinku. Już piętro niżej. Trzymaj się ciepło, cześć.